Drugi świętego św. Pawła postała do Koryntian, rozdział 12. Wprawdzie nie jest dla mnie pożyteczne chlubić się. To jednak przejdę do widzeń i objawień pańskich. Znam człowieka w Chrystusie, który przed czternastu laty, czy w ciele, nie wiem, czy poza ciałem, nie wiem, Bóg wie, został porwany aż do trzeciego nieba. I znam takiego człowieka, czy w ciele, czy poza ciałem, nie wiem, Bóg wie, który został porwany do raju, i słyszał niewypowiedziane słowa, których człowiekowi nie wolno mówić. Z takiego człowieka będę się chlubić, a z samego siebie nie będę się chlubił, chyba że z moich słabości. Gdybym bowiem chciał się chlubić, nie byłbym głupi, bo powiedziałbym prawdę. Powstrzymuję się jednak, aby ktoś nie myślał o mnie ponad to, jakim mnie widzi albo co ode mnie słyszy. A żebym zbytnie się nie wynosił ogromem objawień, dany mi został cierń dla ciała, wysłannik szatana, abym nie policzkował, żebym się ponad miarę nie wynosił. Dlatego trzy razy prosiłem Pana, aby On ode mnie odstąpił. Lecz powiedział mi, wystarczy ci moja łaska. Moja moc bowiem doskonali się w słabości. Najchętniej więc będę się chlubił z moich słabości. Aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa Dlatego mam upodobanie w słabościach W zniewagach W niedostatkach, w prześladowaniach W uciskach ze względu na Chrystusa Gdy bowiem jestem słaby Wtedy jestem mocny Stałem się głupi chlubiąc się Wy mnie do tego zmusiliście Ja bowiem przez was powinienem być polecany Ponieważ nie byłem mniejszy niż ci wielcy apostołowie Chociaż jestem niczym jednak znaki apostoła okazały się wśród Was we wszelkiej cierpliwości, w znakach, w cudach i przejawach mocy. W czym bowiem jesteście gorsi od innych kościołów, jeśli nie w tym tylko, że ja sam nie byłem dla Was ciężarem? Wybaczcie mi tę krzywdę. Oto po raz trzeci jestem gotów przybyć do Was i nie będę dla Was ciężarem. Nie szukam bowiem tego, co Wasze, ale Was samych. Ponieważ nie dzieci rodzicom powinny gromadzić skarby, ale rodzice dzieciom. Lecz ja bardzo chętnie poniosę wydatki i samego siebie wydam za wasze dusze, chociaż im bardziej was miłuję, tym mniej jestem przez was miłowany. Ale niech i tak będzie. Nie byłem dla was ciężarem, ale, będąc przebiegły, zdobyłem was podstępem. Czy wyzyskałem was przez kogoś z tych, których do was posłałem? Uprosiłem Tytusa i wysłałem z nim brata. Czy Tytus was wyzyskał? Czy nie postępowaliśmy w tym samym duchu? Czy nie kroczyliśmy tymi samymi śladami? Znowu sądzicie, że się przed wami usprawiedliwiamy. W obliczu Boga, w Chrystusie mówimy, a to wszystko najmilsi dla waszego zbudowania. Obawiam się bowiem, żebym przypadkiem, gdy przyjdę, nie zastał was takimi, jakimi nie chciałbym was zastać. I żebyście Wy nie zastali mnie takim, jakim nie chcielibyście, żeby przypadkiem nie było wśród Was sporów, zazdrości, gniewu, kłótni, obmów, szemrania, wynoszenia się i zamieszeń, żeby gdy znowu przyjdę, mój Bóg nie poniżył mnie wobec Was i musiałbym opłakiwać wielu tych, którzy przedtem grzeszyli i nie pokutowali z nieczystości, nierządu i rozpusty, których się dopuścili.